Cześć, tu Sysia, witajcie na kanale Redmylips Art. Wierzę, że stęskniliście się za tą serią, więc przychodzę z kolejnym odcinkiem. Jedna paleta 5 makijaży i paletką Oriental. Jest to nowość marki Glamshop. Paletka bardzo intrygująca, ponieważ z jednej strony wydaje się ona mega kolorowa, z drugiej strony jakaś taka przygaszona, ziemista, przybrudzona i właśnie jest w niej coś takiego inspirującego. Bardzo satysfakcjonuje mnie porządek tej palety, czyli to, że u góry i na dole są matowe cienie, po środku błyszczące. Co więcej, są one uporządkowane w taki sposób, że trójkami możemy robić pełne makijaże. Tu mamy pierwszą trójkę takich jaśniutkich kolorów, później cieplejszą brązo-pomarańczową, później coś z zieleniami, z fioletami i taką chłodniejszą trójeczkę. I jest to bardzo, bardzo satysfakcjonujące dla moich oczu. Uwielbiam takie porządki w palecie, nie wiem jak wy, dajcie znać. W palecie oprócz odcieni takich neutralnych, przegaszonych jak brązy, beże czy czerń, znajdziemy również różne odcienie chłodniejsze i cieplejsze fioletów, pomarańcze, takie groszkowa zgniła zieleń oraz różne różowe błyski, więc paletka jest naprawdę intrygująca i wydaje mi się, że zarówno dla fanów kolorowych makijaży, jak i dla fanów takich przygaszonych kolorów może być naprawdę ciekawa do zastosowania. Więc paletka zawiera w sumie 15 cieni, z czego 9 jest matowych, a 6 błyszczących i te błyski są o różnych wykończeniach i formulacjach. Zapraszam Was zatem dzisiaj na odcinek pełen inspiracji i bardzo, bardzo różnorodnych makijaży. Pamiętajcie, że nie musicie koniecznie mieć tej palety, żeby obejrzeć ten odcinek, ponieważ jest to z jednej strony pokazanie Wam możliwości danej palety, to jak różnorodne makijaże możemy za jej pomocą wykonać. To ma pomóc Wam w podjęciu decyzji, czy na przykład chcecie taką paletę kupić, ale z drugiej strony jest to też taki lookbook pełen inspiracji do makijaży tym, co już macie w domu, więc jeżeli lubicie inspirować się, jeżeli lubicie szukać nowych pomysłów na makijaże, to zapraszam Was serdecznie do oglądania tego odcinka. Lecimy z tutorialami.
Pierwszy makijaż wykonam cieniami Skorpion i Szejk. Zaczynam od przygotowania powieki bazą pod cienie. Na płaski pędzelek nabieram cień Skorpion i wklepuję go w wewnętrznej części powieki, tworząc półgraficzną, zaokrągloną formę. Cień rozcieram do wewnątrz powieki i delikatnie pokrywam nim wewnętrzny kącik. Następnie w zewnętrznej części tworzę kolejną formę, tym razem ostrzejszą i wyciągniętą ku skroni. Cień wklepuję, po czym rozcieram ponownie do środka powieki. Skorpionem pokrywam również dolną powiekę w zewnętrznym kąciku. Na środek powieki aplikuję cień Szejk i przenoszę go wysoko pod sam łuk brwiowy. Dodaję go również na środek dolnej powieki oraz w wewnętrzny kącik, tym razem pędzelkiem dla większej precyzji. Wracam do skorpiona, który nakładam na linię wodną, po czym wykańczam makijaż, tuszując rzęsy.
Ten look wykonam cieniami Noc Pustyni, Emiraty, Dubaj i Szeherezada. Powieki przygotowuję bazą pod cienie. Na środek powieki aplikuję cień Emiraty. Nakładam go na powiekę ruchomą oraz powyżej załamania. W wewnętrznej i zewnętrznej części powieki nakładam Dubaj. Aplikuję go palcem, po czym delikatnie rozcieram pędzelkiem i cieniem Szeherezada, aby stworzyć estetyczne roztarcie. Przechodzę do namalowania kreski. W tym celu moczę skośny pędzelek w płynie micelarnym i nakładam Noc Pustyni w formie eyelinera. Kreskę rysuję cienką, zaznaczam również wewnętrzny kącik, a na zewnątrz rysuję nieco graficzny kształt pasujący do mojego kształtu oka. Kreskę prowadzę również wzdłuż dolnej powieki, pół milimetra poniżej linii rzęs. Wyciągam kreskę tak, aby między nią a kreską górną powstała niewielka przerwa. Następnie w zewnętrznej części maluję kilka kreseczek imitujących rzęsy. Linię wodną rozjaśniam beżową kredką, a na koniec tuszuję rzęsy i doklejam 3 kępki w zewnętrznym kąciku. Teraz użyję cieni Arabika, Szeherezada, Skarabeusz i Piasek Pustyni. Przygotowuję powieki bazą pod cienie. Puszystym pędzelkiem aplikuję Arabikę w zewnętrznym kąciku górnej powieki, kolor buduję, po czym rozcieram ku górze dla uzyskania ładnej chmurki koloru. Następnie przenoszę kolor na dolną powiekę i delikatnie rozcieram. Resztę powieki pokrywam piaskiem pustyni. Nakładam go również w wewnętrznym kąciku i na dolnej powiece.
Błysk delikatnie rozcieram cieniem Szeherezada. W wewnętrznej części powieki koło nosa aplikuję pomarańczowy cień Skarabeusz. Nakładam go dosyć obszernie i dodaję również odrobinę na środek dolnej powieki między matowym a błyszczącym cieniem. Na linię wodną nakładam niebieską kredkę, po czym wykańczam makijaż, tuszując rzęsy. W tym makijażu wykorzystam cienie Oaza, Skarabeusz, Skorpion i Noc Pustyni. Powiekę przygotowuję bazą i matowię beżowym cieniem Oaza. Od środka powieki na zewnątrz aplikuję cień Skorpion, tak aby stworzyć wyciągnięty kształt kociego oka. Kolor nakładam również w wewnętrznej części powieki, po czym powtarzam czynności, tym razem aplikując cień na mokro. W tym celu spryskuję pędzelek mgiełką i aplikuję kolor stemplującym ruchem. Teraz pogłębiam makijaż Nocą Pustyni, również aplikując kolor na mokro w formie stempelków. Koncentruję kolor w zewnętrznym kąciku, w wewnętrznej części przy nosie oraz na dolnej powiece. Sięgam po czarną kredkę, którą przyciemniam linię wodną górnej i dolnej powieki, po czym wracam do czarnego cienia, którym za pomocą skośnego pędzelka zaznaczam wewnętrzny kącik i maluję kreskę w zewnętrznym. Dolną powiekę rozcieram skorpionem, a odrobiną skarabeusza docieplam całość. Makijaż wykańczam dużą ilością maskary.
Teraz wykorzystam cienie Róża Pustyni, Szejk i Noc Pustyni. Powieki pokrywam bazą pod cienie. Za pomocą płaskiego pędzelka aplikuję cień Róża Pustyni, pokrywając nim powiekę ruchomą i załamanie powieki. Cienie rozcieram powyżej za pomocą puszystego pędzelka, po czym wklepuję ten sam kolor na dolnej powiece. Całość jeszcze raz dokładnie blenduję, a następnie Nocą Pustyni subtelnie przyciemniam linię rzęs w zewnętrznym kąciku. Wewnętrzny kącik rozświetlam szejkiem, a następnie podkręcam rzęsy. Maskarą staram się mocniej zaakcentować zewnętrzny kącik, a dolne rzęsy maluję trzymając szczoteczkę pionowo, aby je delikatnie posklejać.
Wow, moi drodzy, mamy to! 5 makijaży, 5 looków zrobionych paletką Oriental. Powiem Wam, że ona daje bardzo dużo możliwości do działania, bo jest mega, mega różnorodna. Tych kolorów jest tutaj naprawdę wiele, bo i fiolety, i róże, i zielenie, i pomarańcze, i brązy, i czerń, więc można i robić, wiecie, makijaże pojedynczymi cieniami, można łączyć je harmonijnie, można łączyć je kontrastowo, więc opcji jest naprawdę dużo. Jakbym miała zrobić kolejne 5, to też byłabym spokojnie w stanie. Raczej moje oczy już by tego nie wytrzymały, ale wiecie, mówię hipotetycznie. <laughs> Starałam się jak zwykle użyć jak najwięcej cieni. Nie udało mi się użyć wszystkich, no bo nie o to chodzi, żeby po prostu użyć jak najwięcej, tylko żeby zrobić ciekawe makijaże. Nie użyłam chyba wezyra, Fata Morgany i pyłu. Niemniej mam dosyć dobry ogląd na całą paletę. Uważam, że bardzo przyjemnie się nią pracowało. Błyski są bardzo intensywne, troszeczkę się sypią, wiecie, że pojawiają się jakieś tam drobinki brokatu pod oczami, więc lepiej, wiecie, zrobić sobie jakąś osypkę pod okiem, albo robić najpierw oko, albo po prostu bardzo dokładnie wmasowywać produkt tam w pędzel czy w palec i dopiero nakładać. Jeżeli chodzi o maty, dla mnie są bardzo komfortowe, ponieważ to nie są takie ultra, ultra, ultra napigmentowane, bardzo lekko sprasowane, a raczej właśnie tak dobrze napigmentowane, ale też odpowiednio sprasowane w taki sposób, że Nie sypią się aż tak mocno, nie pylą się aż tak mocno. Te cienie są takie fajne do budowania intensywności, że to nie jest jedno zanurzenie pędzla i mamy po prostu, wiecie, jedną wielką kolorową plamę. Zobaczcie, że jak dotykam cienia, to jakoś bardzo dużo tutaj pyłku nie zostaje tego koloru, więc nie osypują się mocno te maty. Ja zawsze wykonuję przy tej serii bazę najpierw, więc no, nie musiałam nic sprzątać, nic mi się nie osypywało, z wyjątkiem właśnie któregoś tam błysku, już nie pamiętam którego. No i co? Dajcie mi znać, co myślicie na temat tej paletki, jak Wam podobają się makijaże, który z nich podobał się Wam najbardziej. Powiem Wam, że ja nie byłam przekonana jakoś tak kolorystycznie do tej palety, niemniej stworzyłam 5 makijaży, które mega mi się podobają, więc jestem bardzo zadowolona z efektów. Pamiętajcie, żeby zostawić po sobie jakiś ślad, komentarz, łapkę w górę i subskrypcję dla tego kanału, abym mogła tworzyć więcej tego typu filmów dla Was. Wszystkie zdjęcia tych makijaży pojawią się u mnie na Instagramie, więc tam również Was odsyłam. Jeżeli chcielibyście dowiedzieć się, jakich kosmetyków używałam, to wszystkie znajdują się na dole w opisie, więc zapraszam, odsyłam i dziękuję za dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się, do następnego, pa pa!